Siema, tu Santiago, witam oczywiście na Hellcase'ie, kod promocyjny najlepszy na stronie, w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem, daje Ci wtedy dziesięć procent więcej do ewentualnego depozytu, wtedy dostaniesz więcej z kodem Santi siedem i oczywiście za darmo gratisy na start, jeśli wcześniej Ci nie było na stronie. Przypominam Ci, że strona jest dla osób pełnoletnich przeznaczona tylko i wyłącznie, tak samo jak każdy film na moim kanale. Graj sobie rozważnie z głową. Na sam początek przypomnę Ci o rozdaniu skinów, które jest organizowane przez Hellcase bezpośrednio na Hellcase'ie. Masz link do niego w opisie. Um, są takie trzy skiny do zgarnięcia, do Glocka, A W P i M-ki. Możesz e, tutaj wziąć przykład z trzynastu innych osób, które wzięły już udział e, i uzupełnić z kodem promocyjnym Santi siedem i tutaj końcówka B B zero F dziewięć, to jest końcówka konkursowa, e, trzy dolary należy zdeponować i otworzyć skrzynię New Beginning, to jest skrzynia za dolara. E, wtedy bierzesz automatycznie udział w tym rozdaniu skinów. Także pamiętaj, że to jest dla chętnych, możesz sobie sprawdzić, link w opisie. Jest oczywiście na Hellcase'ie nowy event Drop the Bomb, w którym są skrzynki eventowe, a tak na farta dzisiaj sobie zrobimy tak, że otworzę trzy skrzynki. To jest drogi, dro-, droga inwestycja. Za dwieście czterdzieści dolarów to są najdroższe skrzynki eventowe. I słuchaj mnie teraz. Z tego, co mi poleci, z tej kwoty, która mi poleci w skinach, robię bitwę. Więc trzymaj kciuka. dwieście czterdzieści dolarów. Trzy skrzynki eventowe. Forest, Fire Strike. Jest A W P Grafit. Oj, będzie drogo. Będzie drogo. I z tego otwarcia mamy skiny za trzysta dolarów, więc wyszliśmy na profit pięćdziesiąt, tak? pięćdziesiąt czy nawet sześćdziesiąt do przodu, siedemdziesiąt do przodu, więc całkiem spoko. Za trzysta dziesięć w takim razie zrobimy sobie bitewkę na Hellcase dzisiaj. E, a oczywiście na Hellcase, jak i event, no to też są tokeny eventowe. E, przy ewentualnym depozycie z kodem S A N T siedem dostajesz tutaj, w tym miejscu będziesz mógł sobie odebrać. E, I oczywiście za otwieranie skrzynek eventowych, tak jak ja teraz piętnaście tokenów sobie wykorzystam w generatorze skinów, a jest naprawdę wiele tutaj opcji wymiany tych tokenów bezpośrednio na stronie. E, no i mamy taką M-kę jako taki, e, gratisik. Sprzedaję sobie go, no i słuchajcie, bitewka za trzysta dziesięć na Hellcase'ie, to naprawdę już będzie grubo. Dajmy sobie troszkę takich tańszych rzeczy, troszkę droższych, żeby było zróżnicowanie cenowe. E, mamy dużo do, e, wykorzystania, bo trzysta dziesięć, więc przetestujmy skrzynki w różnym budżecie. E, Foil packa sobie damy, damy sobie tego Jordan, mm, damy sobie Winter Offensive dwie sztuki, Coverta dwie sztuki, e, Dusta, Quarter Billion. Kurczę, ale my sobie damy dzisiaj, widzowie. Spectruma dwie sztuki.
Tigera. E, Tiger Rest in Peace oczywiście. I dwie Aura Fuse. I taką bitwę sobie skleimy na dwie osoby na trybie Reverse Mode. Więc e, no musimy mieć najmniej. Tutaj w trybie Reverse to jest taki underdog, e, w którym wygrywa osoba mająca najmniejszą, e, najmniej, mm, najmniejszą wartość trafionych przedmiotów. Właśnie o to chodzi. Więc jak on trafił teraz za siedem dolarów patcha, no to ja wygrywam, bo trafiłem tańszego. E, No i tak to mniej więcej działa. E, Liczę na to, że właśnie nasz przeciwnik Bot Paul będzie trafiał jak najdroższe skiny. Oby tak się działo przez całą bitwę. Skrzynek mamy dwadzieścia, e, zróżnicowane cenowo, ale tutaj są mm, wz- wzrost cenowy jest jakby, nie? Więc od najtańszej do najdroższej lecimy. Dobrego skina dostał. Ja też, kurczę, ten Negev za dwa dolary. Nigdy bym nie powiedział. Teraz takie same skiny, ale nasz troszkę... A nie, takie same, identyczne. Foil pack, foil pack, foil pack. To jest mało warte niestety. Ciekawe, czy będzie jakiś fajny profit z tej bitwy. Już jesteśmy w sumie na półmetku, e, bo zaraz dziesiąta skrzynka będzie sobie leciała. Mała różnica. W sumie idziemy łeb w łeb. Teraz trochę droższego skina trafił. Skrzynia Winter Offensive to jest drogie, fajnie. dwadzieścia siedem dolców, dzięki. Trafię sobie tam, trafię, trafię, trafię. Ile to? siedem dolców, w porządku. W porządku. Teraz będzie nasze droższe. Ale na spokojnie. Na spokojnie. Eee, o kurde. Przypał, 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 przypał. Dostaliśmy e, Jaguara za osiemdziesiąt osiem dolców. Co za tym idzie, już nie prowadzimy, ale dobrze, że trafia skina za czterdzieści pięć. Idziemy łeb w łeb. Idziemy łeb w łeb, widzowie. Ale póki co mamy ciągle więcej, więc przegrywamy. No i teraz te najdroższe skrzynki przed nami. sześćdziesiąt dolarów mamy do nadrobienia. Musi trafić coś. Musi coś potrafiać. Trzy skrzynki ostatnie. Dobra, trafił dobrą, dobrą M K. dziesięć dolarów. dziesięć dolarów, widzowie, przewagi mamy tylko. Znaczy on ma. Dobrze. Idziemy łeb w łeb. Od ostatniej skrzynki wszystko zależy. Nie wiem, czy... Wygraliśmy to! Ej, ta M K w StatTraku trafił za sto czterdzieści pięć. Widzowie, dzisiaj mocarny, mocarny profit na odcinku z Hellcase'a. E, siedemset dolarów z tej bitwy, naprawdę profitowa bitwa, naprawdę fajna bitwa. Zaskoczył pod koniec, bo ja już byłem pewny przegrany. Jak tam on prowadził, kurczę pieczono, ile? sto dolców? Chyba tak.
No nic, fajnie, fajnie, wygrywamy sobie tą bitwę. Ja sobie zrobię kontrakt z tych przedmiotów. Zrobimy sobie z tych, od najtańszych sobie polecimy i wszystkie skiny skontraktujemy. Kontrakt to jest naprawdę fajna rzecz na Hellcase'ie, gdzie w prosty sposób zamieniamy maksymalnie dziesięć przedmiotów na jeden konkretny. Może być to przedmiot troszkę tańszy, może być troszkę droższy. Ja sobie zrobię teraz na średnim, więc tutaj większe widełki są. trzydzieści siedem wrzucamy, mamy skina za dziewięć niestety, ale jeszcze jednego sobie tak na ryzyko zrobię, na średnim. osiemdziesiąt dziewięć dolców, dwadzieścia. A, także tutaj raczej tylko na tym e, łatwym rekomenduję, żeby sobie e, skiny jedynie powymieniać, a nie, nie, nie postracać. Dobra, i ostatni kontrakt z tych najlepszych, sześćset dolarów na trybie łatwym i otrzymujemy skina za sześćset i mamy Bayoneta Slotera. A fajną rzeczą na Hellcase jest to, że jeśli ten skin by Ci się nie podobał, to w prosty sposób możesz go wymienić na inny o podobnej cenie, co jest naprawdę spoko opcją. W ekwipunku klikasz sobie przycisk wymiany itemów i możesz sobie wymienić na takiego, który aktualnie jest dostępny w magazynie Hellcase'a, taki jaki Ci się podoba. To jest naprawdę wygodne i można sobie wybrać co tylko chcesz, a jak na przykład masz jednego droższego skina, to możesz wymienić na przykład na trzy skiny chyba, chyba maksymalnie są trzy skiny, więc na przykład wymieniasz na trzy kosy, dajmy na to, nie? W tej cenie. Jak jest różnica, to jest dokładana do twojego salda na stronie. Naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo fajna rzecz. <clears throat> Przypominam Ci oczywiście o rozdaniu skinów na Hellcase'ie, w którym możesz wziąć udział e, dla osób chętnych oczywiście, e, gdzie doładowujesz trzy dolce, otwierasz skrzynię New Beginning i możesz zgarnąć te skiny. Rozdanie się kończy jak coś czwartego czerwca, a ponadto skomentuj sobie ten film, bo na Discordzie masz rozdania skinów codzienne. Jeśli wlatuje film na kanał, od razu na Discordzie możesz sobie odebrać tak naprawdę skina, klikając przycisk. Także to jest spoko sprawa. Przypominam Ci o dziennej gratisach na stronie Hellcase, gdzie możesz sobie odebrać skrzynię codzienną, albo jedną, albo dwie, albo nawet trzy, w zależności od Twojego poziomu. Na stronie tutaj możesz sobie odebrać też nagrody za level, w tym właśnie te skrzynki codzienne, codzienne. Przypominam Ci, najlepszy kod na stronie Santi siedem, dostajesz wtedy dziesięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie i darmowe gratisy na start. Przypominam Ci też, że strona dla osób pełnoletnich jest tylko i wyłącznie przeznaczona. Serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek, naprawdę profitowy odcinek. Mamy w swoim ekwipunku w końcu pięknego skina, pięknego bajoneta. Serdecznie dzięki, życzę Ci miłego dnia i równie dobrego szczęścia, co dzisiaj przydarzyło się mi na Hellcase'ie. Trzymaj się, na razie, cześć.